Na kanale Wymiatacz, dajcie suba, dajcie łapkę w górę.
Części. Wiele.
GLS końcówka.
Proszę, masz tu.
Oczywiście piesek węszy. Osobnik poszedł do drzewa, tak. Jest las bukowy, powoli kończymy. To będzie, która część jest? Piąta. Piąta część GLS-u. Tak. Proszę iść dalej. Osobnik ledwo ciągnie, ale wziął kija, to znaczy, że ma dużo siły. Tak. To jest troll, on się w trolla zmienił. Właśnie czuje kulę, a troll będzie zupkę z kuli. No. Coś jedzie. Chodź, Bratran, chodź. Chodź tu. Chodź, Bratran. Co to jest? Coś jedzie. Jeden rowerzysta. U, dobra. Czekamy. Jadą, jadą, tak.
Zdjęcie zrobiłeś czy nie?
Nie, dobra, jadą.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jakieś chamy z miasta. <laughs> No, hamuwa. I przez pasożyt ciągnął mnie. To jest psychopasożyt niestety. Wysysa siły fizyczne i psychiczne. Jest bardzo groźny. Tak. Właśnie mi zostały 3 życia. Jak dojdę do kolejnego lasu, to mi jedno życie zostanie. Będę się odradzał oczywiście, bo ja jestem tym szpiegiem. I się mogę zamienić w kogo chcę oczywiście. Ja już jestem na koronie władzy, tylko musi dojść ten pasożyt, to znaczy ja z nim idę, bo mu pomagam bardzo. Ja już rzucam czary.
Ja pasożytuję, ale bardzo pomagam.
Tak, bo on daje mi siły dużo.
Zabiera i daje więcej.
Tak, ja ciągnę jego siłę woli. On moją i razem mamy 1000. A tu jest piesek taki. Ma różdżkę niewyczerpanej energii w pysku.
Ja zabieram swoją siłę i w zamian daję siłę woli.
Tak. Zabiera, ja mu daję, on mi daje.
Jeszcze ci daję punkty mocy.
Tak, ja mam dużo czaru, bo się zmieniłem w czarnoksiężnika.
No jeszcze ile chcesz.
Zawsze, tak, życia mam full przecież.
Dlatego pasożyta daję
Tak.
Pasożyt właśnie mutuje. Jest coraz silniejszy. Właśnie bardzo mnie ciągnie teraz. Zęby wyjął, tak. On ma taki szpon, co wbija mnie w dupcie. <laughs> Tak.
Gdzie?
<laughs> To się Nie, to I love you, admin, tak. Pasożyt ma bardzo dużo siły teraz. Tak. Już się zastał na maksa. Ale idziemy. Stawia, opór stawia, ma bardzo dużo siły. Idziemy, tak. Ciągnie mnie bardzo. Ledwo idzie już, ale ja ciągnę. Ja jestem koń pociągowy. Ciągnę go ostro. Ładuję go energią, tak. Zaraz będzie brama. Brama.
Wesą
Brama. <laughs> Pasożyt ledwo ciągnie, tak. Właśnie się doładowywuje. Tak, je moją rękę, bo ona jest o smaku chipsów lejsowych. On bardzo lejsy lubi. Tak. Teraz ma się...
Nie, jest o smaku takim sobie wymarzy.
Tak.
O smaku takim, który wybrałem.
Tak. Tak. Dobry i telefonik też.
A właśnie w nos wlazł.
<laughs> Patrzcie, słoneczko. Zaraz brama będzie. Brama, Batman.
Brama!
Gdzie jest dziadek? Gdzie twój pan? Zostań.
On biegnie do pana, bo on
Tak. Do pana. Tam czeka na nas dobre jedzonko. Pasożycie. Oj, walą, walą. To są te nekromancery ze strzałami sonicznymi. Trzeba uciekać.
Co do mnie walisz? Ty chuj!
<laughs> Gdzie mnie to walisz, ty pajacu jeden? A tam gdzieś ktoś jest, bo słyszę.
Ty pajacu, co we mnie?
Pajacu, to co do mnie strzelasz? <laughs> Pasożyt nabrał dużo siły, bo
Co do mnie strzelasz, pajacu?
pasożyt wypił dużo życia.
Nie.
Tak. One dodają 100 życia.
150.
Tak. Zaraz będzie droga do bramy, Batman. Batman. Leci UFO. Ja UFO.
Wow!
O. Mamy 5 minut, to będzie najkrótszy.
To jest samolot osobowy.
Pasażerski. Osobowy to jest samochód. <laughs> Już jesteśmy prawie, tak? Oj, jak się wrzyna we mnie, oj, oj. Dobra, dobra ręka. Muszę wytrzeć, bo mi poślinił. <laughs> Nie, proszę.
A ja nie będę.
Nie.
A,
Brama.
Mam.
Już, już, oj, to już ledwo ciągnę tego osobnika. Ale idziemy, tak. Zaraz, ale
Ja rzucam Batmanowi w zamian dostaję energię woli.
tak, siły woli.
To mu oddaję życie.
Tak, się ładuje. Batman ma różdżkę zniszczenia. Niszczy myśliwych i dostajemy, że
Co do mnie strzelasz, patanie?
punkty życia dostajemy. Osobnik jest na holu, ale jeszcze ma siłę woli dużą. Trzeba wyzwolić tą siłę woli. Właśnie dużo energii nabrał.
Masz mój telefon?
No, mam. Kończymy.
Także dziękuję.
15, 14, 13, 12, 15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, papacki. Suba w górę, dajcie łapkę też.
Suba.
Cześć.
Łapkę w górę i suba w górę.